Kawusia. I lecimy z tematem. Tak właśnie uwielbiam. Wieszaczek, tak jak mówiłem, świetna rzecz. Działamy. Tak na wstępie. Jeżeli trafiłeś na ten kanał ze względu na tytuł Nintendo Switch, porównanie O L E D versus... Nie wiem jeszcze, jaki będzie tytuł, ale jeżeli trafiłeś i odpaliłeś film z myślą o tym, że będzie to jakaś recenzja, czy jakieś profesjonalne podejście, nie, nie, nie. Jest to kanał lifestyle'owy, prowadzę tutaj swoje vlogi, pozwalam sobie w swój skromny sposób opisać jakieś tam swoje wrażenia i doznania, jeżeli chodzi o przygody z jakimś sprzętem elektronicznym, czy z innymi różnymi pierdołami, gadżetami, zabawkami, z czymkolwiek. Jeżeli się zawiodłeś, bo liczyłeś na jakiś kanał technologiczny, jakąś poważną, profesjonalną opinię jakiegoś recenzenta sprzętu, to nie, to nie tutaj. To sorry, lepiej wyłączyć ten film i po prostu zapomnieć o mnie. Jeżeli jesteś fanem Zeldy lub Mario, albo po prostu jesteś świrem śliniącym się na takie gadżety, to tak, chcesz Nintendo Switch, albo już je posiadasz. Jeżeli masz już poprzednie Nintendo Switch i myślisz o zakupie tego jakże trudno dostępnego Nintendo Switch O L E D, musisz zadać sobie jedno zasadnicze pytanie. Czy wykorzystujesz swoje Nintendo głównie do grania mobilnego, do grania trzymając konsolę w rękach? Jeżeli tak, to zdecydowanie polecam Nintendo Switch O L E D. Jeżeli natomiast twoja konsola w głównej mierze jest zadokowana w tej stacji i grasz na telewizorze, to nie widzę najmniejszego powodu, żeby zmieniać Nintendo Switcha pierwszej generacji na O L E D-a. Podkreślam, pierwszej generacji mam na myśli wersję V dwa, tam, która była wypuszczona w dwa tysiące dziewiętnastym roku z ulepszonymi Joy-Conami i tam jakimiś pierdołami. Jeżeli jednak masz gdzieś Zeldę, Mario i szukasz swojej jedynej konsoli, to odradzam Switcha. Zdecydowanie za te pieniądze PlayStation cztery czy Xboxy dają dużo więcej możliwości i radochy z realizmu, z jakości grafiki, ze wszystkiego. Na zdrówko. Kupiłem tę konsolę bardzo niedawno w MediaMarkt za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych z przedłużoną gwarancją do trzech lat. W tamtym momencie nie było nigdzie dostępnych na miejscu Switchów O L E D. Jedyne były jakieś tam sztuki na Allegro z wysyłką w grudniu. Ja nie chciałem na to czekać, ja chciałem mieć ją tu i teraz, dlatego wybór padł po prostu na to, co jest na miejscu. Cena mi się wydawała dość atrakcyjna, więc spoko. Jednak dusza badacza, dusza chorego na głowę człowieka ciągle wołała gdzieś tam z tyłu głowy, kurczę, ciekawe jak ten O L E D, ciekawe jak ten O L E D. No dziś już wiem, że ten O L E D jest naprawdę spoko. Z tego względu, że ja w głównej mierze używam konsoli tylko i wyłącznie do grania trzymając ją w rękach. Ja w ogóle nie zamierzam chyba nigdy jej <laughs> podłączyć do ekranu, monitora, telewizora, czegokolwiek. Myślę, że taka konsolka w moim wypadku może się świetnie sprawdzić, jak ja lubię popykać w różne tam sobie tytuły. W warunkach, w okolicznościach takich jak jesteśmy teraz, na przykład leżąc Tam z tyłu, w kamperze, siedząc z wywalonymi kulosami, gdziekolwiek, siedząc na zewnątrz, nad rzeką. Serio, szczerze, zamiast grać w gry, jak już jesteś nad tą wodą, jak już jesteś na jakimś pięknym widoku, ciesz się chwilą, nie graj w gry. Żyj tu i teraz. Ale jeżeli już nacieszyłeś się tu i teraz, chwilą, rzeką, wszystkim i chcesz sobie popykać, to tak, no to Nintendo Switch jest moim zdaniem zajebistym rozwiązaniem. Tu mamy giery w wersji fizycznej. Ja sobie ściągnąłem wersję cyfrowe, bo miałem naprawdę fajne promocje na nie, na Crysis jeden i Assassin's Creed trójkę. Jeżeli coś jest naprawdę w dobrej promocji, to zdecydowanie w to wchodzę w wersji cyfrowej. Dobra, wyczyśćmy trochę te ekrany, bo są wypalcowane. Teraz na potrzeby filmu, żeby wszystko było jak fabryka chciała, zdejmiemy sobie folię ochronną z tego Switcha. Umówmy się, że podczas tego filmu będę nazywał go Switchem pierwszym. Ja wiem, że to jest ta wersja V dwa, ale po prostu umówmy się, że nazywamy go Switchem jeden. Tak, różnicę widać na pierwszy rzut oka, jeżeli chodzi o ekrany. Ja wiem, nie mam żadnego profesjonalnego sprzętu, ja nagrywam na GoPro dziesięć, więc to jest bardziej taka moja vlogowa opinia niż aby jakikolwiek profesjonalny test. Jeszcze raz to mówię, podkreślam. Chciałbym zacząć od minusów, których jest naprawdę mało. Pierwszy minus jest taki, że tutaj dookoła ekranu mamy tak zwane piano black z nomenklatury motoryzacyjnej. Piano black, czyli taki czarny, fortepianowy, połyskujący lakier, który strasznie się marze i myślę, że będzie się szybko rysował. Tutaj zastosowano matową ramkę i to jest bardzo spoko. Przyjemna, matowa. Otwarcie na karty. Ja pierdykam, nie wiem, czy ja mam jakieś za krótkie paznokcie, czy co, ale jakoś gorzej mi się to zdecydowanie otwiera. Nie wiem, czy ja jestem jakiś ułomny. No drapę to całe, mam z tym jakiś problem. No tu jest to lepiej rozwiązane. Jest taki rowek. Pyk. Jakieś w ogóle chyba jest sztywniejsze. Zdecydowanie lepiej. I na tym by się kończyły minusy. To, co to jest tutaj, to jest jakiś żart. Tak, to niby stoi, owszem, na prostej, idealnie prostej mm, płaszczyźnie, spoko. Tu jest to rozwiązane świetnie. Regulowana tacka. Rewelacja. Stabilnie, na brzuchu leżąc w łóżku i grając sobie, powiedzmy, wyjmując joycony, robiąc sobie z nich normalnego pada, kładziemy ekran konsoli na bębnie i normalnie pykamy, on się trzyma, regulujemy go sobie, pod jakim kątem chcemy, żeby był pochylony. To jest świetne. Następna sprawa. Szczegóły, jak gumeczki. Zastosowano tutaj gumeczki, które ułatwiają utrzymanie pozycji stojącej konsoli na stole. Także powiedzmy ona tak się nie przesuwa łatwo, jak ta, która tutaj nie ma. Tu po prostu punktem oparcia jest plastik. A tu już sobie tak nie pojeździmy przez te gumki. Z kolejnych plusów, potencjalnych plusów, ponieważ nie jestem przekonany, czy to nie jest jakieś wrażenie, a mam takowe, jakby te Joy-Cony były bardziej stabilnie osadzone w ekranie. Nie latają tak i nie trzeszczą jak tutaj.
Ale nie wiem, czy to jest tylko moje wrażenie, czy coś tu rzeczywiście poprawili. Następna sprawa, głośniki. Widzimy, że są wyraźnie szersze te wcięcia na głośniczki. Czy grają lepiej? Trochę tak, jest to jakoś tam słyszalne, aczkolwiek czy są to takie różnice, które by miały zaważyć o zakupie jednej czy drugiej konsoli, nie sądzę. Najważniejsza zmiana, w sumie podstawowa, dla której w ogóle mielibyśmy rozważać zakup tej konsoli, jest ekran. Jest to siedmiocalowy ekran O L E D. Kwestia ramek, no znacząco zmniejszone ramki. Ja wiem, że to jest może po pół centymetra z każdej strony, ale to pół centymetra robi przy całości naprawdę robotę. Na papierze to brzmi zupełnie jakoś tak niegroźnie, bo to jest siedem cali w nowej, sześć i dwie dziesiąte cala w starej, to jest zero przecinek osiem dziesiątych cala, to jest nic, no ale to robi robotę. Ja wiem, że pewnie to GoPro nie oddaje jakości kolorów i odwzorowania w ogóle barw. Myślę, że pykniemy sobie może w Need for Speeda, a postaram się nagrać to w lepszy sposób Samsungiem Foldem trzecim. Wydaje mi się, że nagrania będą miały lepszą głębię niż, niż na GoPro dziesięć. Zobaczymy. Mamy pierwsze problemy techniczne na pokładzie. Nagrywałem ujęcia z Need for Speeda na Samsungu Fold trzy. Myślałem, że to lepiej będzie zbierało. Aczkolwiek no nie, są jakieś problemy. Kolory emitowane przez ekran O L E D zupełnie są inaczej zbierane przez te kamery w Samsungu Fold. Nie wiem, o co chodzi. No mogę szybko pokazać, co tu się wydarzyło. Coś może będzie widać. Tutaj widać nagranie ekranu OLEDowego i robi się jakieś takie dziadostwo. Jakieś takie dziwne różowe kolorki. Tak samo podczas jazdy, kupa jakiegoś dziwnego sztucznego różu. Nie wiem, spróbujemy to nagrać na GoPro. Dobra, czyli tym razem zaczniemy sobie od restartu giery. Tak w ogóle. I zaczniemy sobie od Nintendo Switch O L E D. No chyba na GoPro, <laughs> kurczę, jest lepiej. Widzę, że ekrany O L E D jakoś przekłamują troszkę, jeżeli się je nagrywa. Okej, lecimy sobie od początku. Głośność na maksa. Wow. Dobra, chyba nam wystarczy na O L E Dzie. Teraz sobie wyłączamy gierę tutaj i przerzucamy kartę z grą. No kurczę, ciężko mi się to otwiera. Ta sama trasa, to samo auto, głośność na maksa. Obawiam się, że ten test nie będzie miarodajny, gdyż moim sprzętem, czyli GoPro dziesięć i Samsung Fold trzy, którym próbowałem to nagrać, niestety nie odzwierciedla to realnych kolorów, które wyświetlają się na ekranach konsol.
Także myślę, że to jest bez sensu, ale szczerze powiem, że pierwszy raz robię tak dokładne porównanie gry na jednej, po czym zaraz od razu na drugiej konsoli, także chyba najbardziej ważne będą tutaj moje odczucia. Dobra, lecimy. Dobra, myślę, że nam wystarczy. Przejdźmy teraz do innej giery. Ok, Need for Speeda mamy za sobą. Widzę, że kolory, które są na ekranie GoPro, są zupełnie inne niż widzę je na ekranach konsol. Chociaż na pierwszy rzut muszę przyznać, że jeżeli chodzi o Need for Speeda, ja nie widzę, nie czuję żadnej większej różnicy grając na Switchu pierwszym, a Switchu O L E D. Nie wiem, ale no serio, mówię jak jest. Wydawało mi się, że to lepiej wygląda, ale teraz faktycznie biorąc jedną za drugą konsolę do łapy i grając, widzę, że kurde, ale to nie jest jakoś bardzo wielka różnica. Szczerze nie widzę żadnej. Wrzucimy sobie Creed Champions Boxing. Głośność na maksa? Na maksa. I lecimy. Tu już widzimy, że mam paru zawodników odblokowanych, z tego względu, że no już trochę to popykałem. Dobra, lecimy Rockiego przeciwko Apollo Creed. Jest wysoce duże prawdopodobieństwo, że będę dostawał bęcki, z tego względu, że nie będę tak się skupiał na tyle na grze, tylko na tym, co ja widzę w wyświetlaczu kamery, żeby jak najlepiej to w miarę możliwości nagrać. No właśnie. Zaczyna się. Teraz mam gardę. O, jest melodyjka klasyczna. Ej, no straszne bęcki dostaję. No ta.
Here it comes.
Dużo we mnie to emocji jakoś wzbudza.
No i siemanko. Dobra, zblokowałem. Dobrze! Jest! No właśnie o tym mówiłem, emocje. Dobra, wydaje mi się, że nam wystarczy na Nintendo O L E D. Odpalamy sobie teraz Creed Champions Boxing na Nintendo pierwszym. I tu również lecimy z Rockim. A tutaj lecimy... Ojej, tu nie mam Creeda. Dobra, to weź mojego syna. Adonisa Creeda. Za dużo emocji we mnie wzbudza ta gra. <laughs>
Kicking off, throwing another quick one. That defense is unbeatable. A quick dodge. A direct straight. Wow, he almost goes down.
Fatality.
He went for broke out there. Incredible footwork. He dodges into a hit.
O, teraz on robi fatality. O, wjechało mu.
That's going to leave a mark.
O.
Oh, another point.
Okej, kończmy to.
One, two.
I kończmy też gierę. Wchodzę chyba do ciekawych wniosków. Do tej pory nie zrobiłem jeszcze takiego testu, że grałem w tą samą grę jedna po drugiej. Jak odpaliłem O L E D a, to grałem już tylko na O L E Dzie. I powiem szczerze, że wydawało mi się, że jest duża różnica. Że jest lepszy dźwięk, że jest ten ekran taki żywy, lepiej wszystko wygląda. Mhm. Faktycznie, może trochę tak, że jest większy, większa przestrzeń. Mhm. Może trochę tak. Ale teraz, grając raz po razie tą samą grę na obu różnych konsolach, dochodzę do wniosku, przesiadka z tego Switcha na Switcha O L E D kompletnie nie ma sensu. Jeżeli chce się kupić swojego pierwszego Switcha w życiu i biorąc pod uwagę te jakieś chore czasy, że taki sprzęt jest totalnie jakiś nieosiągalny, trzeba na niego czekać albo totalnie za niego przepłacać, Nintendo Switch O L E D nie ma sensu. Z tego co wiem, jak wychodził, to miał być niewiele droższy od tego, a natomiast różnica sześćset złotych na dzień dzisiejszy i to jakoś tam wyrwana, czyli to jest praktycznie jedna trzecia ceny. Sorry, to nie ma sensu. Montując ten film zostawiam ten wstęp, bo był szczery i to są moje szczere przemyślenia grając tylko na tym O L E Dzie. Oczywiście na początku grałem na tym, po czym przesiadłem się na tego i stwierdziłem, że wow, jest fajniej. Człowiek chyba jest podatny na takie poczucie, że o, to jest to nowe, lepsze. Serio, nie wiem co teraz zrobić. Czy oddać tego do MediaMarkt, czy oddać tego. Ej, bez kitu, nawet ten mniejszy ekran. Podczas grania, trzymania konsoli to już nie widzisz tej różnicy. Tak, tak, te głośniki niby lepsze. Ja nie czuję tej różnicy, nie słyszę tej różnicy. Bez, bez, bez kitu, grając w jedną grę za drugą, tego nie czuć. Jakby tu jeszcze coś było w bebechach polepszone, jakiś lepszy procek, wydajniejsza grafika, faktycznie jakiś, można by było coś wycisnąć z tych gier więcej. No to mam zagadkę. Nie rozwiałem żadnych wątpliwości, albo raczej rozwiałem te wątpliwości. Jakby to było dostępne i w normalnej cenie, to jak najbardziej. Na pewno jest bardziej dopracowane. Jakoś tam technicznie. Ale jak masz to, albo masz problem z zakupem tego, to jeżeli masz to w takiej cenie właśnie w okolicach tysiąca czterystu złotych, Łykać. Hm. No mam zagadkę. Ja pewnie znając siebie, chory na głowę czub, ja i tak pewnie zostawię tego OLEDa, ale naprawdę to nie ma sensu. Podtrzymuję to zdanie, że jeżeli jest to twoja jedyna konsola, na której chcesz grać i w jedyny sposób to jest taki, że o, gramy mobilnie, gramy wpatrzeni w ekran, trzymamy ją w ręku i gramy, to OLED. Natomiast biorąc pod uwagę tą dostępność utrudnioną i tą cenę, hmm, bez sensu.